Nawiązując do poprzedniej lekcji, trzeba pamiętać, że jednak nie wszystkie aplikacje i programy w nowym stylu Metro w naszym Windows 8 będą automatycznie przeniesione do starego stylu pulpitu, do którego jesteśmy zresztą przyzwyczajeni już z poprzednich wersji systemu Windows. Ale rozpocznijmy od samego początku. Możemy śmiało kliknąć kafelek pulpitu. Można tutaj zobaczyć na przykład ikony skrótów. Jeżeli mamy pliki z ćwiczeniami i umieścimy je na pulpicie, tak jak ja, możemy się do nich dostać właśnie tędy. Mamy także tło pulpitu, a jeżeli spojrzymy na dolną część ekranu, zobaczymy stary pasek zadań. Teraz to samo co wcześniej, czyli powracamy na ekran główny naszym przyciskiem na klawiaturze bądź okienkiem Windows po lewej stronie. Jeżeli przenieśliśmy się z powrotem do naszego ekranu startu, pulpit jest teraz uruchomiony w tle, tak samo jak w przypadku innych aplikacji. Więc jeśli chcemy powrócić do pulpitu, możemy najechać na lewy dolny róg ekranu, możemy kliknąć i tym samym go przywrócić. Wróćmy znów z powrotem do naszego ekranu startu, czyli znowu albo klawiatura, albo lewy dolny róg ekranu. I teraz takim najszybszym sposobem, aby przenieść się z powrotem do pulpitu, jest ponowne naciśnięcie właśnie tego okienka Windows na klawiaturze. Jak widać, te dwa pulpity jakby się ze sobą łączą. Ok, no póki co nie będziemy raczej pracować na tym pulpicie starszym, więc wracamy ponownie do tego naszego nowego stylu Metro. Będziemy chcieli przejść do opcji wyszukaj. Dajmy na to, że chcemy uruchomić taki podstawowy edytor tekstowy, czyli nasz stary, poczciwy WordPad. Żeby to zrobić, wystarczy tutaj bezpośrednio na naszym ekranie zacząć po prostu pisać. Jeżeli zaczniemy pisać, jak widać po prawej stronie znajduje się od razu narzędzie wyszukiwania. No i tutaj jest wyszukana już nasza aplikacja, nasz WordPad. Możemy w nią kliknąć.
Jeżeli w nią klikniemy, jak widać, system automatycznie przenosi się do tego naszego starego pulpitu i otwiera tą aplikację. Dzieje się tak dlatego, ponieważ ten program jest cały czas zaprogramowany jakby na tym starym systemie i potrzebuje on tego starego środowiska. Co oznacza, że nie jest to po prostu aplikacja z tego nowego interfejsu, czyli ze stylu Metro. Zobaczyliśmy, jak to mniej więcej wygląda, ale póki co po prostu zamknijmy ten program. Nie będziemy z niego korzystać. Czyli w prawym górnym rogu, tak, klikamy krzyżyk i jesteśmy cały czas w tym naszym starym środowisku, w naszym starym pulpicie, gdzie mamy pewne dodatkowe cechy i funkcje, które są dostępne tylko i wyłącznie na tym pulpicie. Na przykład, kiedy poruszamy się w dolnej części ekranu, widzimy stary pasek zadań. Możemy uzyskać dostęp do przeglądarki internetowej, w tym przypadku Google Chrome. Możemy ten pasek także dostosować do własnych potrzeb oczywiście, klikając na niego prawym przyciskiem myszy. Mamy tutaj paski narzędzi, no i kilka opcji, które mogą zostać tutaj dodane. Można stworzyć nowy pasek narzędzi, ale oczywiście my póki co nie będziemy tego robić. Klikamy gdzieś w tło ekranu, gdzieś na pulpicie. Jeśli nie podoba nam się kolejność rozstawienia naszych ikon na tym pulpicie, oczywiście klikając prawym przyciskiem myszy gdzieś tutaj na tle, można zmienić widok, bądź można zmienić posortowanie tych naszych ikonek. Oczywiście to wszystko było także w poprzednich wersjach tego systemu, więc nie będę o tym dłużej mówić. Tak jak wspominałem już wcześniej, jeżeli przejdziemy na dół, po lewej stronie mamy okienko Windows. Odrobinę zmodyfikowane, zmienione, bardziej kwadratowe niż w poprzednich wersjach. Nie możemy, tak jak w poprzednich wersjach było, kliknąć po prostu na to okienko, żeby uruchomić na przykład wyżej wspomnianego WordPada. Przeniesie nas ono oczywiście do nowego stylu Metro. My w tym momencie tego nie potrzebujemy. Jest tutaj taki mały sekret. Kliknijmy prawym przyciskiem na nasze okienko Windows I spójrzmy, co się pokazuje. Mamy tutaj dostęp do skrótów wielu narzędzi potrzebnych do zarządzania naszym systemem. Na następnej lekcji będziemy próbowali się dostać do wielu z tych cech i funkcji, ale póki co kliknijmy w dowolnym miejscu poza tą listą, gdzieś w pulpit i naciśnijmy klawisz Windows na klawiaturze, aby powrócić do naszego nowego interfejsu użytkownika.